Cześć biegający w terenie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowość z kolekcji Salomona. Pierwszy maksymalistyczny but do biegania ultra, model Ultra Glide. Jak sama nazwa wskazuje, but jest przeznaczony do pokonywania bardzo długich dystansów. Na początek opowiem o kilku danych technicznych. But w rozmiarze męskim czterdzieści dwa i dwie trzecie waży dwieście sześćdziesiąt gramów. But w rozmiarze męs-, damskim trzydzieści osiem i dwie trzecie waży dwieście dwadzieścia gramów, także nie jest to propozycja zbyt ciężka, jest to but wagi lekkiej. Drop w tym bucie to sześć milimetrów. Przypomnę, drop to jest spadek między piętą a palcami. Bieżnik w butach to są kołki o wysokości czterech milimetrów. Ja miałem przyjemność testowania tego buta od, w tamtym roku, dostałem go bodajże w styczniu, także całą zimę, wiosnę i część, właściwie większą część lata przebiegałem w tym bucie. I o swoich wrażeniach opowiem Wam za chwilę. To jest model, który miałem przyjemność testować. No, trochę wygląda nieciekawie, ale jednak spędził na moich nogach sporo czasu i pokonałem w nim wiele kilometrów. Na początek zwrócę uwagę na sam kształt i linię buta, bo ona zwraca uwagę. Widzimy bardzo mocno zarysowany rocker, czyli taki bananowy kształt całego, całego buta. Jest to profil, który ma powodować, że bieganie w tym bucie jest bardziej ekonomiczne, jest zdecydowanie łatwiejsze przetoczenie, przez co tracimy zdecydowanie mniej energii podczas długiego biegu. Natomiast swoją opowieść zacznę od podeszwy zewnętrznej. Tak jak wspomniałem na początku, podeszwa zewnętrzna to rząd czteromilimetrowych kołków. Część z Was powie, e, bieżnik jest zbyt płytki. No tak, ale z drugiej strony jest to but, w którym mamy zamiar biegać długie dystanse po przeróżnym terenie. Jeżeli mówimy o butach, które mają się sprawdzić na błoto i na bardzo trudny teren, no to Salomon ma w swoim portfolio kilka modeli, white, white crossy czy e, tak lubiane i cenione speed crossy. Natomiast to jest but, który ma się sprawdzić w różnym terenie i ma dać radę i na błocie, i na asfalcie, i na szutrach, i na górach typu alpejskiego. Bieżnik jest niezbyt agresywny, ale przez to bardzo uniwersalny. Zastosowano gumę Contagrip, materiał bardzo przyczepny w przeróżnych warunkach, sprawdzony. Ci, którzy biegali i mieli okazję testować tą podeszwę, na pewno ją docenią. Zaraz pod podeszwą zewnętrzną jest zastosowana taka płytka z poliuretanu, która ma chronić stopę biegacza przed tym, co możemy spotkać na trasie, czyli gałęziami, korzeniami, kamieniami. Przechodząc dalej, mówimy o właściwie sercu każdego buta, czyli podeszwie środkowej. Tutaj zmieniono podeszwę, zastosowano materiał, który się nazywa Energy Surge. Jest to mieszanina E V A z bardzo tajemniczym materiałem, tworzywem, który jest komponentem chemicznych związków organicznych. Także nie jestem chemikiem, nie wiem, co to znaczy. Generalnie efekt jest taki, że podeszwa jest bardzo, bardzo, bardzo mięciutka, świetnie amortyzuje wstrząsy. Ja bym nawet porównał te buty i tą podeszwę do bardzo dobrych asfaltówek. Dzięki temu rockerowi, o którym mówiłem wcześniej, to przetoczenie jest bardzo płynne. Nie mamy takiego uczucia łamania buta, przez co bieg jest bardziej efektywny i rzeczywiście stopa się mniej męczy. Także jak z żywotnością tej podeszwy? E, bardzo dobrze. Tak jak mówiłem, ja miałem, miałem okazję testować te buty już od zimy, właściwie poprzedniego roku, bo dostałem je pod koniec grudnia. I do tej pory moim zdaniem nie straciły zbyt wiele na amortyzacji. Nadal są butem, w którym, w którym biegam i pokonuję kilometry. Przechodząc płynnie, przechodzimy do cholewki. Tu jest też bardzo fajna historia, ponieważ ta cholewka w porównaniu do poprzednich butów Salomona jest cholewką zdecydowanie szerszą. Jak to Salomon zastosował, jak zwykle w swoich butach, system Quick Lace, system szybkiego wiązania. Mi się to sprawdza, jestem fanem tego rozwiązania. Cholewka jest zrobiona też w technologii SensiFit, czyli tutaj widzimy taśmy, które po ściągnięciu bardzo ładnie oplatają całą stopę, nie powodują jakichś dziwnych przyruchów, otarć i jakiegoś dyskomfortu. To, co też zwraca uwagę, to bardzo duży otok na całym obwodzie cholewki z syntetycznego materiału. Co to daje? No, powoduje, że przede wszystkim stopa jest chroniona w przedniej części przed jakimiś urazami mechanicznymi. Uderzymy palcem w korzeń, w kamień, nie będzie to aż nas tak bolało. Natomiast pociągnięty dalej ten otok powoduje, że but, oczywiście on nie jest wodoodporny, ale jest zabezpieczony dość mocno przed przesiąkaniem, co ma istotny wpływ podczas używania tego buta w warunkach jesienno-zimowych, kiedy często biegamy w jakiejś brei albo w śniegu, albo w takim lodowo-śnieżnym śryżu. Materiał to jest taki syntetyczny mesh, bardzo fajnie wentylowany, ale oczka są na tyle małe, że ja w tym bucie bez problemu biegałem przy kilku stop-, kilkunastostopniowych mrozach w tamtym roku i nie czułem jakiegoś wielkiego dyskomfortu. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli ochotę spędzić w tym bucie kilka czy, czy może nawet kilkanaście godzin podczas jakiegoś zimowego ultramaratonu, to powinniśmy się opa-, zaopatrzyć oczywiście w jakąś cieplejszą skarpetę. Natomiast ja naprawdę nie czułem takiego uczucia podczas biegu bardzo dużej penetracji chłodem mojej stopy. Także czułem się naprawdę bardzo komfortowo. Zapiętek jest też bardzo mięsistym materiałem. On fajnie otula piętę, dobrze ją trzyma, nie powoduje otarć. I co ważne, jeżeli zadacie pytanie, czy ten but jest wąski, co było dość charakterystyczne w poprzednich modelach Salomona, nie, moim zdaniem miejsce na palce jest wystarczająco dużo. Oczywiście ile stóp, tyle wymagań i osoby o bardzo szerokiej stopie powiedzą mmm, trochę ciasne, a osoby o bardzo wąskiej powiedzą, że jest za szeroki. Natomiast e, z moich doświadczeń z butami Salomona mogę śmiało powiedzieć, że ten but ma sporo miejsca w przedniej części na palce. Opowiedziałem Wam o technologiach, danych technicznych, natomiast teraz parę słów na temat moich wielomiesięcznych testów tak naprawdę, bo testowałem te buty właściwie w różnych porach roku, na różnej nawierzchni, w różnej, o różnej pogodzie. E, Moim zdaniem jest to but, który rozszerza portfolio klientów Salomona. Jest to but bardzo demokratyczny, który sprawdzi się na nogach i zaawansowanego biegacza, i osoby, która początkuje w ultra, początkuje w przygodzie z pokonywaniem wielokilometrowych dystansów w przeróżnym terenie. Ten but sprawdzi się i na fragmentach asfaltowych, na szutrach, w błocie oraz na górach typu alpejskiego. Oczywiście nie jest to but specjalistyczny w żaden z tych terenów, natomiast jeżeli to wszystko połączymy i nazwiemy to dystansem ultra, to jest idealna propozycja dla Was. Także jeżeli jesteście początkującymi biegaczami, ale i biegaczami zaawansowanymi, którzy nie jeden model mieli na nogach, jest to but godny polecenia. Jako ciekawostkę też powiem o tym, że obserwując w tym roku U T M B, z, z, nawet z niedowierzaniem i z taką ciekawością obserwowałem ten model na nogach już wielu biegaczy. Także jest to model, który dopiero wszedł na rynek, a już wzbudził do, dość duże zainteresowanie i zaufanie co niektórych. Także gorąco polecam Ultra Glide do ultra przygód od Salomona.